Tak, do boku, do boku, patrz. Janek, uciekaj. Dawaj. No. Bo tam, Adaś tam przy bramkarzu, jakby coś się odbiło, to trzeba od razu, wiesz. Janek, Janek. No mówię przy bramkarzu, zobacz. Uważaj, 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 plecy, plecy. No walczymy, tak, Adaś, dobrze, hej! Dobrze. Podanie. Kuba ucieka. Dobrze. Dobra, dobra, gramy. Podejdź tu pod Kubę, Janek. No. Wyprzedź. Pomagamy. Dobrze, Szymuś. Dobrze, Janek, widzisz. Ale Kuba, trzeba zawalczyć. Wyprzedź, Adaś, brawo. Dawaj, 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 gonimy, nie wyjdzie. Pierwsza. Dobrze. Brawo, super, widzisz. Czas, przyjmij sobie piłkę, odwróć się przodem, wyprowadzaj, wyprowadzaj. Adaś, dobrze, dobrze, brawo. Szukaj podania, hop. Gramy, Kuba. Gramy, zobacz. Wiele chłopaki, no.
Który ma 7. Ale serio. Gdzieś nie wjechał? To nie wiem.
Spokojnie, wyprowadzę, wyprowadzę.
No nie nieraz, ale teraz.
Szeroko, Szymek. Dobrze. Dobrze. Podanie, podanie, Szymek. Dobrze, dobrze, dobrze. Fajna akcja była, gramy.
Ja wiesz, że da się 100.
Dobra akcja, fajnie, gramy chłopaki, dobrze. Janek, bliżej, bliżej pod tą dziewiątkę, zobacz tutaj, no.
Dwie i B i B też.
Dobrze.
Dwie serie.
O, już ustawiamy.
Ej, a ja ciągle strzelam.
Tak.
Ja jeszcze mam 15. Ja gram Realem, wychodzę Casillasem.
Walczymy, walczymy, nie daj uderzyć.
Strzeliłem, wiesz ile?
Przejdź, Adam. Brawo, Alan. Dobrze, Alan, brawo. Dobra, kryjemy, chłopaki, kryjemy.
Realem się najfajniej gra.
Kuba, Kuba. Adaś, uważaj.
A ja nie mam żadnej
Brawo, Alan. Dawaj, do przodu, do przodu. Uderzaj, no, dawaj, jedziemy.
360. Ja mam 364. Mój kolega ma prawie wszystkie
Dobrze, Kubuś, super.
Patrz. Szybciej trzeba, patrz. Alan, gramy, wyprowadzaj, wyprowadzaj, Kacper. Wyprowadzaj, nie czekaj. Wyprowadzaj. Dobra, Adaś, już, zobacz. Nie zajął. Dobra, gramy już, gramy, gramy, gramy. Krycie. Dobrze, jest nasza. Spokojnie, nie przeszkadzamy sobie. Dawaj, dawaj, pomagamy. Tak jest. Dobrze.
No, Bychlem. A co ty?
Przebitka. Tak. Janek szeroko.
Nie, ja widziałem. Ten jaką ma
No i gonimy Kuba. Kiwa. Tak. Kuba, zobacz, fajnie go kiwnąłeś, trzeba uderzyć. No. Bliżej, bliżej, podejdź pod Kubę, bliżej, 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 Janek, już masz teraz go, no. Dobrze, asekuracja. Asekuracja. Tak. Gonimy, gonimy, Kubuś. Dobrze, widzisz, nasza jest. Brawo. Kuba, uciekaj bardziej do przodu. Gramy, gramy, zobacz. No. Wróci, dobrze.
Janek, co jest? Spokojnie.
Wszyscy napastnicy by chcieli być.
Sparingu sobie zrobili.
Lepszy, dobrze. Dawaj, dawaj, Jasiu.
No nie! Co ty robisz?
Tak.
Pomocy!
Dobrze, Szymek. Dobra, ustawiamy, ustawiamy.
Chłopaki, spokój.
Chłopaki, bo już się szykujemy powoli. To będzie przerwa, tak? Jak będzie przerwa. Gonimy, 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 Janek! Tak, to jak będzie zmiana połów.
Spokojnie, Kwiatek, masz czas, masz czas, spokojnie.
Szeroko, Adam. Tak.
Dawaj, jeszcze walka jest.
Dawaj, Kuba. Walczymy. Gramy, zobacz, jest nasza piłka. Co? No to się tam się. Szymuś, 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 gonimy, gonimy, zepnij Kasper. Dobrze. Co jest?
Panie sędzio!
Grają o piłkę przecież.
Janek, patrz tutaj, żeby piłki nie rozegrali. Kuba!
Janek, Janek, Janek!
Kuba!
Do środka bardziej.
Tutaj, zobacz. 15 do krycia.
Kuba też, Kuba. No, Janek przechodzi tutaj pod ten. Janek. Brawo.
Dobrze, brawo, Alan.
Dobrze, super Alan.
Panie sędzio, nie było faulu. Oni jeszcze tak nie potrafią grać. Cicho, gramy już, koniec akcji, udało się.
Patrz, patrz.
Pokaż się, dawaj, idziemy.
To ustaw sobie na ten.
Dobrze, brawo.
Odwróć się, tak. Dobrze. I wyprowadzamy Szymek po boku.
Brawo.
Dobrze.
Dawaj, Kubuś, nie odwracaj się.
Brawo. Tak. Ej, gonimy.
Odwróć się, Janek,
Odwróć się, Janek. Dobrze.
Dawaj, dawaj, Janek.
Brawo, Janek.
Brawo. I wyjazd, Kwiatek.
Dobrze. I tak.
Dawaj, dawaj, Kubuś, dawaj.
Gramy, gramy, chłopaki, gramy, zobacz. Lepsze.
Spokojnie, Kubuś. Brawo, spokojnie.
To mój kotek chyba był i ktoś tam kopał tą piłkę. Adaś!
Kubuś.
Piłka!
Nie możesz tu się wracać, bo już trzeba szybko.
Adaś! Niech latają!
Kubuś. Tu już im nie pomagaj.
Ej, chłopaki, już się.
Tak, idź do tam.
No.
Tu już jest dobrze. Kwiatek.
Gramy Go, teraz
Janek, zobacz jak kryjesz, ty od drugiej, z drugiej strony go musisz, on musi być przed tobą.
Janek, jaką masz? Janek, brawo, Adaś. Zerwij się, Kuba! Ty musisz się zerwać. Dawaj, Adaś.
Linia! Adaś, kiwaj jak ja!
Sędzio? Panie sędzio.
Ej, gramy!
Dobrze!
Dawaj, dawaj, dawaj! Kubuś!
Wsadź nogę, dobrze Kuba! Jak sędzia
Szeroko!
Kuba, dawaj, dawaj bliżej, no!
Kuba, dawaj!
A skąd ty to znasz? Ej, super, że ratuje piątkę dzieci.
Tak.
Jeden.
A wiesz, że niektórzy lekarze
Jeden.
Dobrze, spokojnie.
Dawaj, Kuba. Jedziesz.
Dobrze.
Dawaj, Kubuś.
Dobrze, Szymuś, brawo! Bardzo dobrze.
Jajko. Ej, piłka jajko.
Tak jest.
Ej, to jest jajko kury. To jest jajko kury. Palił 5.
Dawaj, Kuba.
To jest papier.
Gramy. Dobrze.
Przez ile? Przez 2 miesiące i był normalnie. Co za Szymek? Karasiński walisz!
Kuba! Pod bramkę i Janek niech rzuci, no!
Janek uderza. Panie sędzio.
Ej, Jędrek, co oni tam robią?
Kuba jeszcze, jeszcze, no! O!
Ej, no nie bądź Ronaldo!
No!
Brawo.
Dobra, chodźcie! Dobra.
Wodę.
Teraz tak. Maciek odpocznie teraz, tak? Kuba wchodzi. No i a reszta tak, no wszyscy, dawaj.
A ja?
Kubuś, w porządku?
Już, myk, myk, no. A Maciek odpoczywa teraz, tak?
Widziałeś, ja mu coś takiego zrobiłem.
No wchodzisz na prawo.
Ej, Adam,
Dawaj. No dobra gra była, fajnie. I tak gramy dalej, chłopaki, no.
Janek.
Chodź.
Michał!
Dobra, i chłopaki, teraz mam dla was propozycję.
Chłopaki.
Zostawcie to, macie na ławkę, siedzicie.
To jest sędzia, to jest jakiś pomaleniec.
I obserwujemy, jak koledzy grają. Bo zaraz wyjdziecie i nie będziecie przyjęcie.
A wiesz,
Dobrze. Jędrek, ale nie stoimy, nie stoimy, chłopaki. W ruchu przyjmujemy.
Dobrze, Kubuś, powalcz.
Dawaj, dawaj, Kubuś. Dobrze.
Jedziesz, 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 zabierz się.
Gonimy. Dwóch, dwóch.
Spokojnie, Igor, przyjmij. Spokojnie.
Tak, wyprowadzaj do boku. Dobrze, super.
Brawo, przyjmij, Kubuś. Jedziesz. Brawo.
Ale Kuba, nie przewracamy się. Zobacz, Kuba jest taki sam jak ty. No, on stoi, to ty też.
Pokażcie się do gry. Jędrek, różny idzie.
Jędrek, patrz.
Kto go napadnie? Odepnij się, Aru.
Nasza jest. Spokojnie, Arek.
Co?
Patryk tam, dobrze, dobrze, dobra, wystarczy.
Do Kuby jeden.
Skusisz! Skusisz Karzewola!
Bliżej.
Dawaj, Jędrek.
Za to?
Dobra, sędzia, przeszkadza im!
Nie na Igor, nie na raz.
Ej, jak będą wykonywali auto, to głośno mówimy. Nie, nie tak, że straszymy, tylko głośno mówimy.
Dobrze, dobrze.
Arek, do gry musisz wejść dwóch.
Arek, nie uciekaj od niego!
Do gry!
Arek! Do środka bardziej, no.
Pokaż się do gry.
Alan, szybciej. Patrz.
O, brawo! Bravissimo! A nie
Graj, no co się tutaj rozkładasz? No trzeba zasuwać.
Plaża!
Dawaj, dawaj, Kasper, dawaj, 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 dawaj. Już, kryjemy. O.
Kasana pół!
Dobrze, dawaj teraz, jedź, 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 do bramki, zobacz.
Nie może łapać!
Jedziesz do niego!
Nie może łapać, pamiętajcie!
Kryjemy i odsuwamy się, no.
Nie może łapać! Skoro oni tak grają, to się
Nie.
Igor, asekuracja!
ludzie nie.
Dobrze, Igor. Dawaj, Jędrek, zasuwamy. Hej!
Kubuś, gramy w środku, gramy, Kubuś!
Kuba do góry, Kuba.
A musi...
Gramy!
Kryjemy, zobacz, jak kryjecie, no kogo kryjesz, powiedz. Kuba Pawlik.
O ja!
Dawaj, dawaj, przejdzie, zobacz, ale gramy, hej!
Mogę się napić swojego Liptona? Zaraz. Mogę?
Podanie. Podanie, nie kiwaj, zobacz, bo ci zabiorą.
Zabije się! Dziadek! Dziadek, zabije się!
Nie na raz, nie na raz, Igor.
Skusisz się, jesteś zbyt za malutki, ty
On robi.
Nie daj teraz, Patryk, nie daj.
kurdupel! Kurdupel!
Za krótko. Za krótko żeście zagrali, chłopaki, no przecież nie można tak łatwo. Dawaj, gramy, no.
Kubuś! Kubuś! Kubusiu!
Jutrzenka! Jutrzenka! Jutrzenka!
Dobrze.
Gramy, Jędrek, pokaż się.
Jędrek, graj tutaj do przodu, no. Do przodu, Jędrek, no.
Ale w ogóle czerwony!
Nie w dwóch, zobacz. Wracamy, Patryk. Dobrze, teraz wracamy. Kogo, kogo, kogo? No. Dawaj, gramy, chłopaki, Jędrek.
Jeszcze ich na dodatek!
Arek.
Bum! Ja mówiłem, że oni są słabsi.
Spokojnie.
Dobrze. Graj piłkę, Kuba, bo zobacz, on cię cały czas łapie na to, no.
No to idź na Barbary!
Nie daj, nie daj, nie odwracaj się tyłem do niego. Dobrze.
Brawo.
Brawo, Igor!
Jędrek!
Ja też. No jedzie chłopaki SMS. SMS raz!
Jędrek do przodu bardziej.
Jędrek do przodu, nie ma z kim grać!
Łukasza grać!
Jędrek! Tu masz być przecież, chodź no tutaj bliżej przy piłce.
Zieloni to kurwele! Kurwele!
Jędrek, tutaj grasz z przodu.
Gdzie jesteś, Kuba?
Jędrek, tu masz być, no.
Tak jest.
Chłopaki, nie gramy teraz po piłce, Maciek.
Kogoś tutaj wrzuca piłkę.
Maciek, dawaj, chodź.
Arek, wsadź tą nogę! Do końca, Igor. Dobrze.
O dobrze!
Dobra piła.
Widzisz?
Dawaj, Jędrek. Dobrze.
Jest nasza, dawaj! Uciekaj, uciekaj! Jędrek, zostaw! To ma być Arek albo ten, no! Maciek, chodź.
Graj!
Dobrze!
Zabierz się z tym, Arek.
Idziesz na prawą stronę.
Brawo, Kubuś, do końca, pobiegnij.
Arek, chodź, dawaj, dawaj! Kubuś, do środka.
Kuba do środka, Maciek.
Szymek, co jest dobrze? Czy zmianę chcesz?
Nie słyszę.
Do krycia. Maciek. Jędrek, tutaj bardziej.
Patrz, Jędrek, przejdź, zobacz, Jędrek, no!
Zobacz, Jędrek!
Nie stój!
Jędrek, on jest twój!
Gramy, no zobacz, to biegasz.
Jedziesz, jedziesz, Igor! Dobra piła, dawaj!
Dobrze. To trzeba przyjąć taką piłkę, fajne podanie było. Dawaj, Maciek, no, gramy.
Jędrek, dochodzimy, 59, zobacz!
Kuba, ty grasz w środku, Kuba.
Dobrze. Patryk, wracasz!
Biegamy. No. Maciek, Maciek, ty z prawej strony grasz, chodź tutaj szybko, no. Mój bramkę.
Igor, wróć!
Chłopaki, wszystkie pojedynki 1 na 1 przegrywacie z nimi, no. To przecież trzeba się troszkę przepchnąć.
Jutrzenka! Jutrzenka! Jutrzenka!
Kuba, to się trzeba trochę powalczyć o taką piłkę, no, a nie się tak przepchać.
Dawaj! Maćka!
Dawaj, Maciek, trzeba powalczyć.
Kuba, ty grasz w środku. Pawlik. Kuba, Pawlik w środku grasz, no.
Brawo! 5! 5!
A, panie sędzio.
Pał, panie sędzio!
Graj!
Dobrze, mogę wejść za tego. Dalej na środku.
Igor, podejdź tam jeszcze do gry.
Patrz, Jędrka masz, no popatrz troszkę szybciej, no rzuć mu.
Szybciej!
Oj, kurde, mole.
O Boże!
Szeroko. Dobrze.
Przyjmij sobie Kubu. Jedno.
Dobrze. Dobrze. Brawo. No, no dobra, gramy jeszcze, dobrze. Kuba, grasz w środku.
Dobra akcja.
Patryk, Patryk, ty grasz na lewej stronie troszkę, no.
Pokaż się tu, Jędrek. Nie ma z kim.
Walczymy.
Igor, nie daj tam.
Brawo.
Dobrze.
Dawaj, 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 no, troszkę zębem.
Dawaj, Igor. Dojdź się tu do nich. Kacper.
Kacper, do środka bardziej, do środka wejdź tam, zobacz, bliżej, bliżej, no.
Jędrek, kogo kryjesz? Tam masz piętnastkę, twoja strona.
Zobacz, 15 tam jest, no, nie bądź gapa przecież, szybciej!
Jędrek.
Komu rzuci?
Mało jajo! Kubę, bo nie stał. Nieprawda, Maciek.
Jeszcze raz przesuwamy, wracamy tu za nimi.
Patryk, do tyłu troszkę, no!
Powalcz. Nasza, panie sędzio. Bierz, Igor.
Dawaj, Igor, gramy!
Ej, ja ci tego nie zrobiłem. No właśnie, mogę to potwierdzić. Pan Malinowski. Kuba tego nie zrobił.
Dawaj, graj.
To był
Jędrek, patrz, gdzie jest piłka!
Jest!
Malinowski, patrz, nie! Sędzio, panie sędzio!
Panie sędzio! Panie sędzio, faul był!